Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Co zrobić z przebita opona? Przede wszystkim zachować spokój, a następnie spróbować naprawić problem za pomocą odpowiednich narzędzi. Nie zawsze jest to jednak możliwe. Team Mechanics dwunastego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku R. Co zrobić z przebita opona? Dzisiejsze samochody często oferują oponę zapasowa tylko jako opcjonalny dodatek, w przeciwieństwie do magicznych kanistrów i przenośnych kompresorów. Ale czy na pewno te dwa systemy są panaceum na wszystkie problemy? Aby udzielić odpowiedzi, konieczne jest zrozumienie zakresu problemu i przebicia opony. Wyjaśnijmy od razu wszelkie nieporozumienia i zapewnijmy jeden pewnik. Jeśli przebicie występuje w obszarze bieżnika, to opona nadaje się do naprawy, ale jeśli problem występuje na barku opony, to bez opony zapasowej nigdzie nie pojedziesz. Przebita opona? Jest opona zapasowa. Stara metoda zawsze działa najlepiej, nawet jeśli jest to koło zapasowe, które wiele osób ma w swoich samochodach z ograniczeniem prędkości do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Koło zapasowe całkowicie zastępuje przebita oponę. Posiadając koło zapasowe, nie musisz już martwić się o rozmiar problemu z opona, która może być nawet całkowicie rozpadnięta, ale nadal jesteś w stanie wymienić ją na tę, która masz w bagażniku. Jeśli masz oponę zapasowa, nadal powinieneś udać się do specjalisty od opon w celu jej wymiany, ponieważ rozwiązanie, którego się podjąłeś, jest tymczasowe. Często nawet z pełnowymiarowa opona zapasowa będziesz musiał udać się do specjalisty od opon. Masz oryginalną oponę w bagażniku i może ona nie być taka sama jak opony zamontowane po pierwszej wymianie opon. Podróżowanie z różnymi oponami na tej samej osi jest karalne. Jak zmienić przebita oponę? Jak zmienić przebita oponę? Oto wszystkie kroki. W przypadku przebicia opony i posiadania opony zapasowej należy spróbować zająć bezpieczną pozycję przy możliwie płaskim samochodzie. Z zaciągniętym hamulcem ręcznym, a następnie wyciągnąć podnośnik i oponę zapasowa z bagażnika za pomocą narzędzi, które powinny znajdować się w zestawie. Poszukaj punktów podnośnika, które możesz zlokalizować w pobliżu nieużytecznego koła, wskazanych w dolnej części samochodu w pobliżu zawiasu przednich drzwi i otworu tylnych drzwi, a następnie zacznij podnosić samochód, ale bez zdejmowania opony z ziemi. Poluzuj nieco śruby, a następnie wznów podnoszenie samochodu, a zbieznik oderwie się od podłoża. Następnie odkręć śruby i zdejmij uszkodzone koło. Włóż koło zapasowe do piasty kolanem, a następnie dokręć śruby, nie dokręcając ich całkowicie. Całkowicie opuść samochód za pomocą podnośnika, a następnie dokręć śruby. Technicznie rzecz biorąc, operacja została zakończona. Pozostaje tylko schować narzędzia i zdemontowane koło do bagażnika. Ważna wskazówka jest następującą. Podczas sprawdzania ciśnienia w oponach należy również sprawdzić oponę zapasową.
Zazwyczaj jest ona pierwotnie napompowana do znacznie wyższego ciśnienia niż sugerowane dla używanych opon, ale warto sprawdzić jej integralność i ciśnienie. Nie daj Boże, aby okazało się, że opona jest opróżniona lub nie nadaje się do użytku w razie potrzeby. Wymiana przebitej opony, zestaw do pompowania i naprawy. Puszka, która można znaleźć w supermarkecie za kilka euro, jest środkiem łagodzącym. Jej zawartość stanowi pianka, której zadaniem jest wulkanizacja i wypełnienie dziury powstałej w wyniku przebicia. Należy odkręcić wentyl przebitego koła, włożyć wentyl do rurki puszki i nacisnąć przycisk dozownika. Postępuj zgodnie z instrukcjami na produkcie. Opona wypełni się pianka, która będzie miała tendencję do twardnienia, tworząc całość z wewnętrzna ściana opony. Następnie należy udać się do warsztatu naprawy opon, ponieważ rozwiązanie nie jest wieczne. Specjalista zdemontuje koło, zdejmie oponę z felgi, oczyści wnętrze i naprawi dziurę. Puszka na nic się zda, jeśli uszkodzenie opony znajduje się na jej barku. W takim przypadku, jeśli nie posiadamy zapasowej opony lub koła, będziemy zmuszeni wezwać lawetę lub mobilny warsztat specjalisty od ogumienia, który jednak nie zawsze będzie w stanie interweniować na autostradzie. Zadaniem kanistra jest również pompowanie opony, chociaż niektórzy producenci samochodów dostarczają mały kompresor zasilany bateryjnie lub podłaczany do zapalniczki samochodowej. Przyrząd ten jest wyposażony w manometr, dzięki czemu można sprawdzić dokładne ciśnienie pompowania. Po wyruszeniu w drogę po wprowadzeniu środka wulkanizującego do kanistra warto zatrzymać się po dwóch do trzech kilometrach, aby sprawdzić, czy nie ubyło materiału lub ciśnienia. Wymiana przebitej opony, naprawa za pomocą zestawu do samodzielnej naprawy. Bardzo skuteczny produkt do naprawy przebitej opony można znaleźć w internecie, pod warunkiem, że problem dotyczy części bieżnika, a nie barku. Jest to nic innego jak ten sam system używany przez sklepy z oponami, kosztuje kilka euro i oferuje ostateczną naprawę zrób to sam. W żargonie nazywa się to ślimakiem. Jest to sztyft z lepkiego materiału, który wulkanizuje się w kontakcie z opona i przylega do ścianek dziury, zatykając ja. Aplikacja jest bardzo prosta, ponieważ nie ma potrzeby demontażu koła, chociaż oczywiście zastosowanie jest bardziej praktyczne, jeśli dotyczy przednich koł, które są ruchome i zapewniają lepsze działanie niż tylne. Konieczne jest usunięcie, jeśli jest, przedmiotu powodującego przebicie i nieznaczne powiększenie otworu za pomocą narzędzia dołączonego do zestawu. Sztyft jest mocowany w dostarczonym narzędziu do wkładania i wsuwany do otworu z siła, a następnie ciągnięty do góry, aby materiał mógł samoczynnie zablokować się wewnątrz gumy. Po czterech do pięciu minutach nadmiar można odciąć nożykiem, wyrównując go z bieżnikiem. Napompuj oponę, potrzebny przenośny kompresor i ruszaj w drogę. Kontrola po kilku kilometrach nie zaszkodzi, ale jeśli zostanie wykonana dobrze i z wysokiej jakości materiału, naprawa będzie trwała. Ponownie, jeśli problem występuje na poboczu, nic nie jest możliwe. Posted in praktyczne poradniki konserwacja samochodu a WordPress Commenter Hello World.